Dzień dobry, przed Wami rozkład na lipiec 2025 dla osób spod znaku bliźniąt. No to zaczynajmy. Osoby spod znaku bliźniąt. Lipiec 2025 roku. Już namieszał? Namieszał. To patrzymy. Koło fortuny, o proszę. Karta wiary. Królowa mieczy. No trochę ostro. <clears throat> Idą jakieś zmiany. Jeżeli jest koło fortuny, ono mówi o tym, że idą jakieś zmiany i ty na to wpływu mieć nie będziesz. No karta wiary. Naprawdę mam wrażenie, że wiara w tym wypadku bardziej oznacza, że ty się bardziej powinieneś trzymać zasad. Więc może było wcześniej w ten sposób, że pewne rzeczy robiłaś, robiłeś tak po prostu, kierując się uczuciami, kierując się fizycznością, a teraz już tak nie będzie. Wiecie, to może być nawet w firmie, że dotychczas się ufało komuś, na piękne oczy, jak to się mówi, na piękne oczy pewne rzeczy się załatwiało. To w miesiącu lipcu jest dla was ostrzeżenie, że wy macie kierować się zasadami. Jeżeli coś jest nie tak, iść na przykład do księgowej, iść do lekarza, nie? No koło fortuny, czyli to los sam wymusi na was podporządkowanie się czemuś, ewentualnie to wy macie kogoś podporządkować, że to ma być tak, tak i tak i wara, żeby było inaczej. No ja wiem, że to dosyć groźnie zabrzmiało. Tak, ósemka mieczy, karta mówiąca o bezradności. A jeżeli dojdzie do sytuacji, w której ty nie będziesz widzieć rozwiązania, czyli bezradność, to jest tutaj powiedziane, udaj się do lekarza, do prawnika, do księgowego, księgowej i ten ktoś tobie doradzi, co w tej sytuacji zrobić. Bo możesz się znaleźć w tym miesiącu w jakiejś takiej sytuacji, gdzie nie będziesz wiedzieć, jak z tego wybrnąć, jak to rozwiązać, no nie? No może być tak, że ktoś nie będzie chciał się podporządkować tobie, albo złamie prawo i ty będziesz kombinować, jak to tego kogoś Przyporządkować się, przywrócić do porządku, o może w ten sposób, nie? Co będzie wyzwaniem dla bliźniąt w lipcu? Siła. No, może tak być, że będzie sprawa, której wy się będziecie obawiać, lub osoba. I jeżeli jest jakaś sprawa lub osoba, która budzi wasz lęk, waszą niechęć do podjęcia działania, do podporządkowania tego kogoś, no wyobraźcie sobie, nauczyć tygrysa słuchać poleceń waszych. No łatwe nie będzie, nie? Dlatego to jest waszym wyzwaniem. Wiecie, to mogą być naprawdę, czy to osoba jakaś. Jakaś osoba nie chce się wam podporządkować. Ja nie mówię, że wy macie kogoś terroryzować czy coś. Działać zgodnie z zasadami. Ktoś będzie odstawiał jakieś numery, a wy stwierdzicie, nie, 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 ja tutaj chcę funkcjonować tak, jak to się mówi, jak Pan Bóg przykazał, albo jak tu trzeba robić pewne rzeczy zgodnie z kodeksem, bo się to potem na was zemści. Jak sobie, że tak powiem, nie zrobicie porządku z kimś, kto na różne sposoby wam tutaj obchodzi temat, to będzie coraz gorzej, więc w tym miesiącu musicie pewne rzeczy uporządkować. Ja bym powiedział tak, właśnie to też karta mówiąca o tym, że to, co leży wam na wątrobie, a jest niewygodne i czego się boicie ruszyć, bo będzie śmierdzieć, to w tym miesiącu macie z tym zrobić porządek. Co wam pomoże lub przeszkodzi? Karta świata. <clears throat> No, ja sądzę, że pomoże. W tym wypadku karta świata oznacza otwarcie nowego etapu, zamknięcie jednego, otwarcie drugiego. Czyli bardzo możliwe, że po prostu od tego momentu nie pozwalasz komuś na coś tak bezkrytycznie. No. Podstawą miesiąca będzie... Tak, szóstka buław. Nie bój się. Właśnie w tym cała filozofia, że my się tych tygrysów na ogół boimy. A w karcie siła tygrys jest jakby otoczony złotym łańcuchem, więc on jest tutaj, on musi się podporządkować zasadom narzuconym przez ciebie. I no, czy tam przez społeczeństwo, czy prawo jako prawo.
A podstawą miesiąca jest szóstka buław mówiąca o tym, nie bój się. Podejmij działania, naprawdę warto. Trzeba, jak to się mówi, wziąć nieposłuszną osobę za tyłek i zrobić z tym porządek. Albo sprawa jest niewygodna. Boicie się coś ruszyć. Boicie się iść do szefa. Boicie na przykład, boicie się zrobić redukcję pracowników, bo wizerunek se popsujecie. Nie, nie, nie. Tu jest powiedziane, w tym miesiącu jest czas na uporządkowanie pewnych spraw. Dobrze, w takim razie co odejdzie do przeszłości? No, takie działanie bez zastanowienia się. Bo giermek buław to jest karta mówiąca o osobie, która postępuje nie zastanawiając się nad konsekwencjami. Czyli może to być osoba młodsza, która na przykład nie podporządkowuje się pewnym zasadom. Może to być nawet osoba starsza lub jakaś sytuacja, gdzie nie ma żadnych zasad. Po prostu dajecie komuś na przykład towar na zeszyt. No tak na zeszyt, a jaką to ma moc prawną? No żadną. Nie jesteś w stanie potem tego zweryfikować prawnie, ani dochodzić swoich roszczeń. Dlatego to jest powiedziane, bez względu na to, co sobie inni pomyślą, ty masz w tym tygodniu zrobić z tym porządek i kierować się zgodnie z zasadami lub w jakiś tam sposób utemperować zapędy tego kogoś. Ty w myślach, w planach. Dziewiątka kielichów. Próba przypodobania się komuś za wszelką cenę. Takie hi, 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 no dobrze, niech ci będzie, nie? Robisz dobrą minę do złej gry po prostu. Bo to jest karta maskarady. To jest karta mówiąca o tym, że ktoś jakieś numery odwala. Tu, ten, giermek buław. A ty pobłażasz temu komuś, nie? No to połowa miesiąca. Tak, dwójka buław. W połowie miesiąca prawdopodobnie zajdzie taka konieczność. Bo jak już jest dwójka buław, to jest karta mówiąca o tym, że ktoś podejmując jakąś decyzję, a będziesz musiał podjąć, będzie to miało swoje konsekwencje. Jak olejesz pewne sprawy, to się potem nie zdziw, że ci ludzie będą wchodzili na głowę.
Albo wręcz poniżą ciebie, wykorzystają. Jeżeli z kolei odważysz się i wyznaczysz komuś jakieś granice, zweryfikujesz temat pod kątem prawno-ekonomicznym, no to oczywiście, że ty na tym skorzystasz. Ale to trzeba mieć odwagę. Dlatego wyzwaniem dla ciebie jest karta siły. A podstawą szóstka buław. Ty jako osoba w tym miesiącu, no jak masz w myślach dziewiątkę kielichów, to sądzę, że nic poważnego. No, księżyc. Karta mówiąca o tym, że ty się czymś nie interesujesz. Ty będziesz działać bardziej intuicyjnie, czyli no tak jak powiedziałem, na zeszycik, nie? A potem zdziwienie, jeżeli ludzie są niewypłacalni i tobie firma pójdzie z torbami. Działanie po omacku, działanie na ślepo. To jesteś ty w tym miesiącu. No, po prostu. Otoczenie wobec bliźniąt. Ta, piątka kielichów. Tego się będziesz bać. Bo piątka kielichów to jest karta mówiąca o tym, że na przykład ty będziesz potem oglądać skwaszoną minę tego kogoś, kto nieprzyzwyczajony do tego, że ty wreszcie mówisz stop, weto, albo że ty mówisz wreszcie nie. Zasady są takie, ja mam kasę fiskalną, ja się muszę rozliczyć. Wiecie, to tak samo jak u mnie, kiedy są zlecenia prywatne, bywało, że próbowano na mnie wymuszać pewne rzeczy, na przykład zlecenie na telefon. A jak ja to potem rozliczę, jeżeli ja mam zarejestrowaną działalność gospodarczą? I bywały już takie historie, że ktoś liczył na to, że będzie zlecenie telefonicznie rozegrane, a potem i tak się nie rozliczy, bo przecież to nie jest wpłata z góry, to jest wpłata z dołu wtedy. No ja wiem, mogłem z góry wziąć, no ale nie przewidzisz dokładnie, mimo że to chodzi o wróżbiarstwo, nie przewidzisz dokładnie, ile czasu taka rozmowa zajmie. I musiałem wyznaczyć konkretne zasady i się ich trzymam. Nie bałem się tego zrobić. Co ludzie pomyślą, że będę mieć mniej zleceń i tak dalej. Trudno. Porządek musi być. I wy macie z tym zrobić porządek. A to, że komuś z otoczenia się to nie będzie podobać i będzie nie, jak mogłaś, jak mogłeś i w ogóle wywala mnie z roboty, słuchaj, to jest podłe normalnie, no. Nie przejmuj się tym. Ty się tym nie przejmuj. Ty masz właśnie uporządkować te sprawy. Nadzieje, obawy bliźniąt.
Ja sądzę, że obawy. Patrząc na to tutaj, karta głupca to jest karta zupełnie nowego początku. Od tego miejsca, od tego miesiąca, od tego czasu ty masz, no właśnie, albo pozwalasz komuś włazić sobie na głowę, albo robisz porządek. Albo wyznaczasz zasady, albo potem nie dziw się, że otoczenie ciebie traktuje jak traktuje. Koniec miesiąca. No, ósemka mieczy. Bezradność. Ósemka mieczy to jest bezradność. To jest takie, że ty będziesz sobie wyobrażać niestworzone historie, które w ciebie będą biły. O, w ten sposób. No dobrze. Siła. Dlaczego karta siły? Wyzwaniem dla osób spod znaku bliźniąt w lipcu oczywiście. No bo jest szóstka kielichów. To jest takie traktowanie na przykład, wiecie, pozwalanie dzieciakom na wszystko, traktowanie kogoś jako przyjaciela, tak po przyjacielsku, tak sympatycznie, tak miło. Nie. Ty w tym miesiącu po prostu konkretnie, jak to się mówi, za szmaty i do raportu, nie? Ma być tak, taki, taki koniec. Na inne historie tobie nie pozwalam. Jak się przyjrzycie, w co pomoże lub przeszkodzi, co macie w tym kółku? Dokładnie to samo. To jest karta nowego początku, ona ma numer 0. Jak się przyjrzycie i wy będziecie się tego obawiać właśnie, tego nowego początku, tego zrobienia porządku z kimś lub z czymś. No zobaczmy, dlaczego karta świata, mówiąca o tym, że chyba najwyższa pora na przykład zmienić zasady gry, zmienić pracę, ja nie mówię zmienić rodzinę, nie? No ale bardziej traktowanie się, pozwalanie innym na traktowanie się. Czemu jest tutaj karta świata? No, Królowa Mieczy. A ona była w przełożeniu. Tak jak mówiłem. Czyli może to być kwestia na przykład zwrócenia się do zatrudnienia księgowej, poproszenia o osobę, o lekarza, o prawnika, który by wyjaśnił pewne rzeczy. Pójść wreszcie po rozum do głowy i zrobić z czymś porządek.
Szóstka buław podstawą miesiąca. Po prostu się nie bój. Bo szóstka buław mówi o tym, że ktoś podejmuje jakieś działania i odnosi sukces. Czyli po prostu trzeba ruszyć tyłek. I nie można się tego bać. Jeżeli ktoś sobie za dużo pozwala, to najwyższa pora powiedzieć temu komuś, że nie. Od tego momentu nie korzystasz z mojego konta. Konto jest moje i ja ustalam zasady. I jeżeli będzie trzeba, to zgłaszam do banku wycofanie upoważnienia. No, to jest jeden z przykładów, nie? Szóstka buław, bo? No właśnie, siódemka buław. Wyznaczenie granic. Powiedzenie nie, przykro mi bardzo, już nie ma w ten sposób, że otoczenie przychodzi i dostaje wszystko to, co chce. Nie, najpierw ja muszę wiedzieć. <clears throat> Najpierw ja muszę wiedzieć, na co te wydatki. Najpierw ja muszę zweryfikować, czy mi się coś opłaci. Niedogadzanie otoczeniu na zawołanie, jak to się nieraz określa. Giermek buław. Giermek buław odchodzi do przeszłości. Dlaczego? No bo jest wieża. No właśnie. Czyli złamanie jakiejś zasady runą. Albo coś się wydarzy. Wiecie, może być w ten sposób, tak jak powiedziałem. Na przykład prowadzicie sklep, no i wracają te słynne zasady na zeszyt. Zaufaliście komuś i no tak bez zastanowienia, dobra, to masz tutaj, oddasz pieniądze tam za parę dni, nie? Co się okazuje? Że ten ktoś w ogóle się nie rozlicza z tobą. Ale przychodzi po raz kolejny i prosi o znowu tak. No nie, to najwyższa pora nie uśmiechać się do tego kogoś i no dobrze, dobrze, masz, nie? Nawet jakby błagała, błagał na kolanach. Dosłownie jak Kasia Cerekwicka śpiewa. I choćbyś upadł na kolana, choćbyś błagał. Nie ma mowy. Czemu jest dziewiątka kielichów w myślach, planach? No, cesarzowa. Zamiast... Cesarzowa to jest kobieta, która twardą ręką trzyma temat. Cesarzowa to jest też jakaś kreatywność, nie? Nie, w ogóle, absolutnie. Bliźniaki nie robią takich rzeczy. Dwójka buław w połowie miesiąca.
Królowa monet. Masz do wyboru. Albo kierujesz się uczuciami, albo kierujesz się takim życiowym pragmatyzmem. Królowa monet nie kieruje się uczuciami. Ona wszystko ma pod kontrolą właśnie dlatego, że tak na chłodno, ja wiem, że to nie każdemu się podoba, ale wbrew pozorom to naprawdę pomaga. Jeżeli w sposób taki bardzo kalkulacyjny pewne rzeczy się załatwia. I tutaj dlatego masz dwójkę buław. Albo tkwisz dalej w tym związku i udajesz, mimo że kompletnie się nie orientujesz, co się dzieje, dlaczego jest kryzys i tak dalej. Pozwalasz sobie wejść na głowę. Może to być też sprawa jakaś inna, gdzie zamiast podchodzić do wszystkiego tak bardzo racjonalnie, odpowiedzialnie, to ty pozwalasz, żeby robiono co się chce. No nie. I w połowie miesiąca znajdziesz się w sytuacji, pewnie ze względu na tę wieżę, może się okazać na przykład, że jest niezapłacony rachunek. No bo ktoś se olał, nie? Może się okazać, że ktoś się nie rozliczy z tobą, że dzieciaki odwalą jakiś numer. Pozwolisz na coś, dzieciaki odwalą jakiś numer i ty się uśmiechasz i mówisz, no toż nie będę tracić autorytetu, kłócąc się z nimi. No nie, kochana, kochany. W ten sposób to tylko jeszcze bardziej rozzuchwalisz towarzystwo. Księżyc, dlaczego? Księżyc, dlaczego jest tutaj ty jako osoba? No, rycerz mieczy. Tak jakbyś wierzyła w coś w ciemno, pozwoliła na coś w ogóle w ciemno, bez żadnej... Ktoś wpada, mówi tobie, że słuchaj, wyjeżdżam sobie w takie czy takie miejsce. No dobra, to se jedź, nie? A potem są problemy. Dlaczego? Bo złamane zostały zasady zaufania chociażby. Coś zostaje wywinięte, jak to się mówi. Piątka kielichów w otoczeniu. Dlaczego? Bo? No, bo rycerz kielichów. Bo bliźniak nie jest już na każde zawołanie. Bo bliźniak nie pobłaża. Bo bliźniak wreszcie skończyło się słynne mama daj, bo coś tam. Tata daj, bo coś tam. Albo szefowo, szefowa się nie martwi.
No, to takie przykłady. Otoczenie, nie przejmujcie się tym, że otoczenie nagle rozpacza, ma focha i w ogóle dramat w rodzinie czy tam w firmie, że pracę straci. Trudno. Trzeba było wcześniej się zastanowić, co się robi. Głupiec w nadziejach, obawach. Dlaczego? Bo jest czwórka buław. No bo ty liczysz na to, że wszyscy się dogadacie, że jeszcze będzie szczęśliwy związek, szczęśliwa rodzina, że nie wypada na przykład dziecka temperować, wyznaczać mu zasad. Dlaczego? Dlatego, że żeby był spokój. Dla świętego spokoju. Lepiej nie wiedzieć, lepiej nie sprawdzać, lepiej się nie interesować. No, to dopiero zrobisz dobrze. Będziesz mieć wieżę na własne zawołanie, a potem się ona będzie powtarzać stale. Ósemka mieczy na koniec miesiąca. Dlaczego? Ano, no diabeł. Diabeł. Mogą być sytuacje wymuszeń, czyli nie pozwolę ci na to, żebyś mnie wyrzuciła. Będzie awantura, będą się cuda działy. Ty masz, że tak powiem, za łeb i do parteru. Nie ma dyskusji w ogóle. Ktoś będzie próbował ciebie terroryzować, coś na tobie wymuszać, bo się nie spodoba, że ty wreszcie twardą ręką jakieś zasady wprowadzasz. Na koniec miesiąca licz się z tym. Ale jeżeli się złamiesz, to potem ci całą firmę wyniosą, potem ci po prostu będziesz robotem na usługi. Pozbadną cię, jak to się mówi. Jeżeli dasz się w ten sposób dalej traktować. Jeżeli chodzi o rozwody, jakieś tam separacje i tak dalej, no będzie próba zastraszenia ciebie na różne sposoby. Ale na dłuższą metę to raczej byłoby z korzyścią dla ciebie nie tkwić w jakiejś iluzji, nie? Dziękuję.